Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Taka niespodzianka. Zwykle jestem w środę, a dzisiaj wtorek, ponieważ dzisiaj świętujemy i nie chodzi tylko o Dzień Kobiet, chociaż to też. Pomyślałam sobie, że połączę mój jubileusz, który mam za dwa dni, a właściwie to jest jubileusz kanału, ponieważ On Table obchodzi czterolecie istnienia właśnie z Dniem Kobiet i skumuluję, zdubluję sobie te święta i przychodzę tutaj do Was właśnie z taką niespodzianką, ale spokojnie, mam też prezent. I to, i to myślę, że fajny, taki planszowy dla moich subskrybentów, których bardzo serdecznie zapraszam teraz do zabawy, do aktywności. Przyjrzyjcie się uważnie, Lords of Hellas z tymi wszystkimi dodatkami w takiej wypasionej wersji specjalnie dla Was. I z okazji Dnia Kobiet, i z okazji <laughs> czterolecia kanału On Table. Słuchajcie, jeśli jesteście tutaj i wytrzymujecie ze mną te cztery lata, to czekam na aktywność w komentarzach. Jak macie ochotę jeszcze zostawić kciuki w górę, to będzie mi tym bardziej miło, moi drodzy. No ale teraz przede wszystkim składam życzenia wszystkim kobietom, dziewczynom, paniom, zarówno tym, które grają w planszówki, jak również tym, które za chwilę zaczną grać. Panowie, zwróćcie uwagę na te swoje piękniejsze połówki, bo jak dziewczyna siedzi przy stole i gra w planszówki, to zawsze jest milej, prawda? Sami przyznajcie. Słuchajcie, dzisiaj jest jeszcze ostatni dzień głosowania w ramach planszowego GRAMPRIX dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i tak myślę sobie, że jeśli taka dziewczyna jak ja, która opowiada od tych czterech lat <laughs> o planszówkach, ma gdzieś szansę znaleźć swoje miejsce w tymże świecie, jeśli przez te cztery lata na kanale On Table udało się pokazać Wam w fajny sposób gry, jeśli Was to zainteresowało, jeśli to doceniacie, to będzie mi bardzo, naprawdę bardzo miło, jeśli, jeśli oddacie swój głos właśnie na kanał On Table, ale nie zapominajcie też o Board News, bo również Board News w kategorii social media się znajduje, więc ogólnie zapraszam Was do tej zabawy, zachęcam jeszcze tak na ostatnią chwilę, bo tam jest całkiem spora pula nagród, jakie możecie wygrać, ale słuchajcie, możecie również wygrać trzy bardzo fajne nagrody w ramach gry miesiąca w marcu. Teraz nagrody pewnie Wam się wyświetlą na ekranie. W marcu głosujecie na swoją ulubioną planszówkę i na ulubiony Dungeon Crawler i nie ukrywam, że jestem bardzo, bardzo ciekawa tych głosów, więc Więc czekam na nie, kochani. A teraz dzisiaj opowiem Wam o moich top dziesięciu ulubionych grach z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo jeszcze o nich nie mówiłam. Słuchajcie, w tej top dziesiątce no nie będzie gier od zagranicznych wydawców, które znam, cenię, lubię, które właśnie się pojawiły w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a które mają małe szanse pojawić się u nas, na naszym rynku w ciągu, nie wiem, tam najbliższego roku. Więc skupiłam się na tych grach, które Wy również um, macie szansę mieć na swoich stołach i to będzie top dziesiątka. Zapraszam. No to dobra, słuchajcie, zaczynamy tą top dziesiątkę. Oczywiście od miejsca dziesiątego, a tam na koniec jeszcze Wam powiem, jakie gry są tuż poza top dziesiątką. Natomiast Dziesiąteczkę otwiera taka oto barwna propozycja, która notabene tak rzutem na taśmę znalazła się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku również na Waszych stołach. Brazil Świt Imperium. O tej grze opowiadałam Wam chwilkę przed premierą, więc chwilę wcześniej mogliście posłuchać, jak w Brazil Imperium układa się owe kafelki i jak się buduje to tytułowe imperium. Tu będzie miało znaczenie, jakby będzie miało znaczenie czas, bo nie możemy budować swoich miast po sąsiedzku innych graczy, więc to kto gdzie się tam przyłoży, ma spore znaczenie. Oczywiście różnego rodzaju budynki budujemy sobie wraz z upływem czasu, potrzebujemy zasobów, surowców, musimy je zdobywać i czasami całe to rozbudowywanie i zdobywanie no, nie przychodzi tak zupełnie pokojowo, więc jak ktoś chce wytoczyć swoje armaty, to w Brazil jest taka możliwość, ale nie tylko, bo jak ktoś lubi bardziej pokojowe rozwiązania, to można też skorzystać z innych układów map, które dadzą nam możliwość po prostu swobodnego rozwoju, gdzieś tam nie tocząc żadnych wojen. Więc moi drodzy, dzisiaj top dziesiątkę moich ulubionych gier w, wydanych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku otwiera właśnie Brazil Świt Imperium. Natomiast na miejscu dziewiątym znalazła się gra, która znajduje się w znacznie mniejszym pudełku, które skradło moje serce. I co prawda może dzisiaj nie kojarzy nam się specjalnie dobrze, natomiast sama planszówka, jak widzicie, Czerwona Katedra oferuje nam bardzo ciekawe rozwiązanie, jeśli chodzi o przemieszczanie kostek po kole. I to koło obrazuje nam cztery pory roku, ale tak naprawdę chodzi o to, jakie akcje będziemy mieć możliwość tam wykonać. Więc sobie tam czyhamy na jakieś kosteczki, o idealnie mi tu pasuje, już policzyłam. I ktoś mi bierze, przerzuca, <laughs> są inne wyniki i cały mój plan po prostu, wiecie, bierze w łeb. Ale sama budowa tytułowej katedry też jest bardzo ciekawa, gdzie sobie rezerwujemy miejsca, pozyskujemy stamtąd surowce, musimy sobie dobrze zorganizować swój warsztat, żeby mieć miejsce w magazynie, żeby, żeby sobie tam go polepszać, aby móc zrobić więcej. I naprawdę takie nieduże pudełko wskoczyło na ten mój stół i zrobiło całkiem fajne zamieszanie, więc jedna z moich ulubionych gier z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to również Czerwona Katedra.
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back.
Na miejscu ósmym, no tutaj ogień zapłonie i rzeczywiście zapłonął w grze Bonfire, czyli propozycji od Stefana Felda. Stefan Feld no tym razem mnie przekonał do siebie, jeśli chodzi o propozycję Bonfire, w której wybieramy się w rejs, pływamy sobie od wyspy do wyspy, to bardzo egzotycznie brzmi, natomiast to jest taki fantastyczny świat. Zabieramy stamtąd pewne strażniczki, które w takich długich sukienkach sobie mogą wędrować po ścieżce, jaką my żeśmy skrzętnie zbudowali. I tak naprawdę w Bonfire mamy grę w grze, bo jeszcze do tego mamy, każdy z graczy ma przed sobą planszetkę, na której może układać sobie Tetrisa. Kto nie grał w Tetrisa? No chyba każdy z nas gdzieś tam chociaż raz w życiu sobie poukładał te, te kolorowe mm, kształty. I tutaj jak najbardziej również to, to robimy. Jest jeszcze wielkie ognisko, gdzie tam wysyłamy też też swoje mipelki, możemy pozyskiwać akcje i jest tego całkiem sporo w bardzo przyjemnym, fantastycznym świecie, w fajnej oprawie. I o Bonfire nieco więcej możecie posłuchać, jak to wszystko działa, jak to wygląda w moim materiale. Oczywiście zostawię Wam wszelkie odnośniki tutaj poniżej, więc korzystajcie, a my teraz przechodzimy do miejsca siódmego. Na miejscu siódmym będzie głęboko i już będzie znacznie bardziej ponuro, nawet bym powiedziała strasznie. Otóż dno oceanu, baza, która została po części zatopiona, więc trzeba wziąć taki głęboki oddech, raczej wdech <laughs> i za szybko wydechu nie robić, bo możemy utonąć, chociaż to nie jest największe nasze zmartwienie w Deep Madness. W Deep Madness gdzieś tam będziemy oscylować między tym szaleństwem, poczytalnością i to jest bardzo fajne, ponieważ jak dobrze sobie tym operujemy, to mamy szansę zdobywać po, po atakach takie bonusowe nagrody. Natomiast jak za bardzo ześwirujemy, to, <laughs> to niestety będzie strata, a można ześwirować, bo jest tutaj mnóstwo potworów, które na tych korytarzach czeka, czyhają na nas. Jeden z dungeon crawlerów w takim mokrym <laughs> wydaniu, bo, bo jak powiedziałam, na dnie oceanu, więc ciśnienie może tutaj skakać. Natomiast Deep Madness ukazał się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Bardzo serdecznie polecam dla tych, którzy lubią grozę i lubią takie mroczne klimaty. Miejsce siódme. A na szóstym miejscu, moi drodzy, jesteście ciekawi? No to słuchajcie. Pudełko niewielkie, ale to jest jeden z przykładów, jak właśnie taka nieduża planszówka może wskoczyć na stół i po prostu zawojować wszystko. W wypadku mojej kolekcji tak się stało z udziałem Pax Pamir. No tak mi się ta planszówka spodobała, że, że krótko mówiąc nie może jej tutaj nie być. Wprawdzie z jedną z frakcji pewnie teraz mniej chętnie będziemy zawierać sojusze. Natomiast w przypadku Pax Pamir, słuchajcie, oprócz tego, że mamy tutaj ucztę i raj dla strategów, to mamy też bardzo fajne podejście, jeśli chodzi o sam wygląd tej gry, bo można by się spodziewać, że jak będziemy wystawiać jednostki, no to są jakieś figurki albo przynajmniej mipelki, a tu nie, a tu są piony, które albo kładziemy i budujemy sobie szlaki handlowe, łączymy sobie regiony, a jest tam dość ciasno, albo stawiamy i to są wtedy jednostki. I to jest naprawdę wykonane z dbałością o szczegół, bardzo ładnie to wszystko wygląda, ale przede wszystkim, jak powiedziałam, jest to, jest to gra strategiczna, więc nie lada gratka dla niejednego stratega, który przy tej grze spędzi super czas. Jeśli jeszcze do tego lubicie, jak planszówki nawiązują do historycznych wydarzeń, to Pax Pamir szczególnie powinien Wam się spodobać. Jeśli go jeszcze nie macie, jeśli nie macie, to koniecznie nadróbcie tę zaległość. Bardzo polecam. A teraz będę sprawdzała, jakie przeznaczenie, dla jakiej gry przeznaczenie wykreśliło miejsce piąte.
Otóż właśnie dla gry, gdzie szukamy <laughs> przeznaczenia, czyli Destinies, moi drodzy. Gra na aplikacji, z udziałem, dużym udziałem aplikacji, natomiast, natomiast tutaj to wyszło naprawdę bardzo dobrze. Opowiadałam o Destinies dokładniej, więc możecie sobie zerknąć, na czym polega szukanie owego przeznaczenia. To jest jeden, jedna z tych planszówek, gdzie za dużo nie można powiedzieć, żeby nie psuć Wam zabawy, natomiast co nieco można odsłonić, pokazując, jak to działa, jak przechodzimy sobie na kolejne kafle, odsłaniamy, co tam się może wydarzyć i jak bardzo istotne jest w tej grze um, zapamiętywanie sobie i zwracanie uwagę, uwagi na wszelkie szczegóły, zarówno te szczegóły, które są podawane dla innych graczy, więc słuchanie też tych historii z perspektywy innego gracza, co tam u niego, bo można sobie to fajnie tutaj powiązać, bo wszyscy jesteśmy jakby w tym samym świecie i staramy się zrealizować nasze cele i to wszystko w Destinies podane jest w bardzo klimatycznym wydaniu i też bardzo ładnie wyglądającym. Odsyłam do swojego materiału, gdzie nieco więcej o tej grze możecie posłuchać. Natomiast przechodzę sobie teraz do miejsca czwartego, więc no, zaraz podium.
Pewnej ciemnej nocy, w samym środku zimy, straszliwe wycie rozległo się po raz pierwszy.
Tutaj jeśli chodzi o ładność, no już się tak naprawdę wypowiedziałam, ale muszę Wam powiedzieć, że nadrobiłam, nadrobiłam zaległości, a właściwie mój patron, pan Bitoku, który, który, słuchajcie, dostarczył mi takie fantastyczne znaczniki do Tyrants of the Underdark, więc właściwie to mogę już, tego mogę się już pozbyć i hurra, bo ta gra cierpiała na niezbyt fajny wygląd, jeśli chodzi i jakość, jeśli chodzi o te znaczniki, natomiast zdecydowanie nie cierpiała na fantastyczne połączenie, jeśli chodzi o rozgrywkę, zagrywania kart, budowania talii oraz zdobywania sobie kontroli nad obszarami i ja na razie, ja na razie się świetnie bawię, bo cały czas wygrywam <laughs> praktycznie w Tyrants of the Underdark, o których też więcej opowiadałam Wam i I to jest taka gra, w której według mnie to połączenie zdobywania kontroli nad kluczowymi miejscami, żeby tam obstawić się swoimi jednostkami, żeby nie pozwolić komuś wejść, żeby zbierać tam te punkty za chwilę zwycięstwa. Z budowaniem talii wyszło absolutnie kapitalnie, więc Tyrants of the Underdark w takim upgrade'owanym w moim wypadku wydaniu, który już jakby mocno nadrabia te jakościowe i i wizualne braki, bardzo serdecznie polecam, a możecie sobie spokojnie te kiepskie znaczniki zastąpić chociażby jakimikolwiek kolorowymi kosteczkami i to już znacznie poprawi ten taki estetyczny odbiór. No więc znacie już miejsce czwarte, to pora poznać, cóż znajduje się na podium.
W wypadku miejsca trzeciego pokusiłam się o lekkie naciągnięcie jakby tematu, bo wprawdzie tej gry w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jeszcze nie było na polskim planszowym rynku, ale słuchajcie, ona za chwilkę będzie, więc uznałam, że, że mogę, szczególnie, że ja znam tę wersję, jak widzicie, angielską, jeszcze nie zdążyłam sobie nawet ograć stretch goli dodatków, bo tu już jest co robić. Wielki Mur, The Great Wall, moi drodzy, która, który, jak, tak jak powiedziałam, będzie za chwilę również po polsku. Tak uraczę Was zasadami. Dajcie mi jeszcze moment, zrobię też materiał, abyście mogli sobie spokojnie posłuchać i grać w The Great Wall, Wielki Mur, gdzie super udało się połączyć kooperacyjne zadania graczy, które polegają na wspólnym obronie muru. No bo ten mongolski najeźdźca tam już czeka i i forsuje mur i każdemu z nas zależy, żeby nie przedostał się, żeby wysyłać te jednostki, bo za to też się zbiera punkty właśnie na obronę muru, ale tak naprawdę nie chodzi o to, że my tu dzielnie razem walczymy. Nie, nie, nie. Tu każdy zdobywa, stara się zdobyć jak najwięcej tych punktów chwały, bo każdy chce być tym generałem, który zostanie doceniony, więc, więc skrzętnie wysyłamy sobie tam tych naszych pracowników, zajmujemy miejsca innym czasami i staramy się, zagrywając karty akcji, tak to wszystko sobie poukładać, aby zdobyć tych punktów najwięcej. Bardzo ładne wydanie, bardzo ciekawe, ciekawe połączenie właśnie kooperacji z rywalizacją w pięknym, w, pięk-, w pięknym wydaniu, które Wam serdecznie polecam i które za chwilkę będziecie Wy sami sprawdzać na pewno na niejednym polskim stole. Drugie miejsce i zabieram Was w kosmos. Kto ma ochotę na wycieczkę na pewną kosmiczną pustynię po pewną bardzo cenną <laughs> przyprawę. Tutaj jeszcze wykładam sobie potęgę X, żebym miała się czym wesprzeć. To co prawda dodatek, który pojawił się teraz w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i zapchał serwery, słuchajcie, wydawcy, więc działo się, <laughs> tak ta potęga dała się we znaki. Natomiast Duna Imperium to jest, to jest planszówka, która w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku absolutnie podbiła stoły polskich graczy i cały czas to robi, o czym też świadczy niejedna wasza top lista w comiesięcznej grze miesiąca. Natomiast Duna Imperium dla mnie jest bardzo fajnym też połączeniem strategicznych, strategicznych akcji, gdzie ja mam tego swojego mipla wysłać, jakie miejsce na planszy zająć, z budowaniem sobie mojej talii, zostawianiem i odpowiednim zarządzaniem tymi kartami, zostawianiem ewentualnie kart na, na walkę, ile ja tam tych kostek wyślę, czy mam jakieś karty, które mi pozwolą, pozwolą wygrać, wygrać walkę, zawieranie sojuszy, zrywanie tych sojuszy, tam wyścig po, po kolejne żetony bonusowe i to wszystko właśnie w uniwersum Duny, więc jak ktoś sobie je ceni, tak jak w przypadku Pax Pamir mówiłam, te historyczne, te historyczne podłoże, tak tutaj uniwersum Duny, a więc wiecie, podstępy, walka o władzę i i o kontrolę zarówno nad obszarami, jak i oczywiście na, nad um, przyprawą. Drugie miejsce, drugie miejsce Duna Imperium, świetna planszówka, e, którą już możecie poszerzać sobie o dodatek Potęga X. No i miejsce pierwsze. Myślę, że tutaj nie będzie jakiegoś wielkiego zaskoczenia i zdziwienia, jak oglądacie moje top listy. <laughs> Gloomhaven, Jaws of the Lion, czyli Szczęki Lwa. Ja mam jeszcze ta, ten angielski swój egzemplarz, który miałam tak naprawdę chyba z rok przed premierą polską. Doczekacie się już niebawem, bo w kwietniu do druku, więc <laughs> możecie ustawiać się już śmiało do sklepów. Kompaktowa wersja Gloomhavena dla tych, którzy niekoniecznie chcą sięgać po wielgachne pudło. Tutaj to wszystko jest dostępne w bardzo, bardzo fajnym stylu. Dokładnie jak to działa, czego możecie się spodziewać w troszkę okrojonej wersji, bo mniej bohaterów, natomiast absolutnie nieokrojonej pod względem rozgrywki i za to też cenię sobie bardzo Szczęki Lwa. Możecie o tym posłuchać w mojej recenzji, gdzie dokładniej pokazywałam Wam, jak to działa, jak to szybko się rozkłada dzięki chociażby temu skoroszytowi. Nie, nie rozkładamy tych kafelków, tylko, tylko naprawdę jest to dużo szybsza wersja, a dostarczająca nam mnóstwo frajdy, mnóstwo tej, tej samej przygody, tej samej ciekawości, jaką można czuć w tej obszernej wersji Gloomhaven, więc, więc numer jeden <laughs> to jest właśnie Szczęki Lwa, moi drodzy. Jak mówiłam na początku, pokażę Wam jeszcze, jakie gry um, są tuż poza dziesiątką, bo stwierdziłam, że zrobię top dziesiątkę, nie będę robić no piętnastki czy dwudziestki. Otóż, pozwólcie, że tak się <laughs> rzucę na stół. No to chociażby Nice the City, bardzo, um, bardzo fajna gra. Kaskadia, która także um, podbiła mój stół, a odrobinkę jej zabrakło. Bardzo lubię Kroniki Zbrodni w tej wersji dwa tysiące czterysta. Glenmore, też nie zabrałam sobie. Praga Caput Regni, jak widzicie, więc niewiele tym grom brakło, też bardzo je sobie cenię i też się pojawiły właśnie w dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc możecie zwrócić sobie uwagę. Natomiast nie znalazło się tutaj kilka pozycji, które głównie dlatego, że jeszcze sobie cały czas je ogrywam, ale też Wam pokażę, cóż to są za gry. Otóż takie i tutaj <laughs> brakuje większości pudełka, mam tylko wieczko, bo Bobby Sand cały czas na moim stole porozkładamy. Food Chain jeszcze sobie konsumuję, że tak powiem. Natomiast, przepraszam, wyjdę Wam z kadru na chwilę. I już wracam, bo to już jest taki większy kaliber. Tak, aż z wrażenia Descent się przewrócił, nie dziwię się. No Clash of Cultures, moi drodzy, w który, w który jeszcze sobie gram i trawię. Kanban, z którym dopiero co się zapoznaję. Eclipse, nowa edycja, więc jak widzicie, jest tu w co grać. <laughs> I, i tych gier nie ma, nie ma w tej top dziesiątce w dużej mierze dlatego, że jeszcze sobie cały czas je poznaję.
A myślę, że mogłyby być, kto wie. <laughs> Dobra, słuchajcie, bardzo serdecznie Wam dziękuję za, um, za oglądanie tego, um, tego, tej top listy, która jest swoistą niespodzianką i takim świętowaniem. Serdecznie Was zapraszam i zachęcam do planszowego Grand Prix, do gry miesiąca, do tego, abyście pokazywali swoją aktywność tutaj pod tym odcinkiem w komentarzach, bo całkiem fajna, wypasiona nagroda, czyli Lords of Hellas w takiej wersji z mnóstwem dodatków dla Was, moi drodzy subskrybenci, za to, że jesteście, że oglądacie, że doceniacie, że zostawiacie te swoje aktywności do wygrania. Myślę, że ogłoszę sobie te wyniki nie teraz w niedzielę, tylko albo w tygodniu, albo w kolejnym odcinku, w kolejnym odcinku Board News, na który <laughs> Was zapraszam. Jeszcze raz wszystkim paniom ślę absolutnie najlepsze życzenia. Panowie, nie zapominajcie o swoich piękniejszych połówkach. <laughs> Dzisiaj ich święto. I życzę Wam wszystkim fantastycznego dnia i widzimy się, no to będzie niespodzianka w który dzień. <laughs> Do zobaczenia. Cześć.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where?
Hook you only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever, and so does me and you.